Ten wynik, który poznaliśmy dzięki exit polom, obu, bo były dwa, jest tak bliski, że właściwie dziwię się, że pan Rafał Trzaskowski tak jednoznacznie ogłosił się zwycięzcą tych wyborów. Powinien jednak pomyśleć o sytuacji, w której rano może się obudzić jako przegrany. Nie mówię, że tak się stanie, bo być może obudzi się jako wyraźniejszy wygrany. No ale mimo wszystko było to dla mnie dosyć zaskakujące. Uważam, że to jest błąd braku asekuracji. Natomiast jedno trzeba powiedzieć, to jest pęknięcie Polski na pół. I to prawie że dokładnie na pół. I niestety życie polityczne w Polsce wygląda tak, że ta połowa, która zdobywa władzę, a w tym wypadku, jeżeli wygra pan Trzaskowski, to będzie połowa, która będzie miała już całość władzy, przynajmniej do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, ma tendencję do brania absolutnie wszystkiego, ustawiania wszystkiego pod siebie i całkowitego lekceważenia potrzeb, dezyderatów, poglądów drugiej strony. I to jest bardzo niebezpieczne, bo w ostateczności, zwłaszcza gdyby były jakieś wątpliwości co do wyniku przy wygranej pana Trzaskowskiego, to może oznaczać coś w rodzaju wojny domowej. Oby się tak nie stało, dlatego dobrze by było, gdyby ta wygrana okazała się wygraną zdecydowaną, no ale na to chyba już nie ma szans.